Tak, proszę Państwa, to jest zupełnie nowa Toyota Prius. Jak widać, tam się odbijam, to ja. Wnętrze jest mieszanką poprzedniego stylu i nowego stylu designerskiego, który, jak widać na załączonym obrazku, niezwykle przypomina pojazdy obecne w filmie Człowiek Demolka sprzed 25 lat. I no będę się upierał, że projektant tego samochodu w młodości musiał bardzo lubić tamten film. Auto ma zdecydowanie kontrowersyjny wygląd, ale to akurat jedna z cech typowych dla modelu Prius i uważam, że nie należy z tego powodu robić jakichkolwiek zarzutów temu samochodowi. A nowy Prius... Nigdy nie sądziłem, że to powiem. Uwaga, jest cholernie dobrym samochodem. Co prawda jako koncepcja techniczna jest dokładnie identyczna jak poprzednik, ale technika, jaka go wypełnia, jest zupełnie nowa i od nowa skomponowana. Przede wszystkim samochód ma już zawieszenie z Avensisa, obecnego Avensisa, a to oznacza, że prowadzi się co najmniej poprawnie. A powiedziałbym, że po prostu dobrze. Na Angeles Crest Highway, gdzie się właśnie znajduję, nie zaskoczył mnie ani razu żadnym nieprzyjemnym zachowaniem i w dodatku naprawdę całkiem żwawo przyspiesza. Oczywiście ciągle słychać wycie silnika, kiedy się wdepnie pedał gazu w podłogę, bo tak jak powiedziałem, koncepcja samochodu jest wciąż identyczna. Czyli napęd łączony Elektryczno-benzynowy przechodzi przez elektronicznie sterowaną bezstopniową skrzynię biegów, co oznacza, że przy szybkim przyspieszaniu silnik ani jeden, ani drugi nie napędza bezpośrednio kół. I stąd to wrażenie tramwaju, podobne do wszystkich aktualnych skuterów. No cóż, napisali, że jest to prototyp, przedprodukcyjny samochód i rzeczywiście w czasie jazdy słychać leciutkie pobrzękiwanie przy przejeżdżaniu przez nierówności jakiegoś elementu wyposażenia wnętrza. Ale powiem tak, daj Boże, nawet bardzo renomowanym i bardzo niemieckim niektórym producentom robić takie seryjne samochody jak ta przedprodukcyjna Toyota Prius. Gratulacje.